Witam serdecznie w piątym odcinku naszych internetowych rekolekcji siedem próśb. Powoli już zbliżamy się do końca. Jeżeli ktoś nie widział poprzednich odcinków, zachęcam do nadrobienia, by być po kolei na bieżąco z wszystkimi prośbami modlitwy pańskiej. A dzisiaj, moi drodzy, przechodzimy chyba do najtrudniejszej prośby, którą znajdujemy w właśnie modlitwie Ojcze Nasz, czyli i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Zapraszam do oglądania. Po czwartej, dość prostej prośbie modlitwy pańskiej przechodzimy do kolejnej prośby, która jako jedyna stawia nam pewien warunek. W tej prośbie mówimy o tym, by Bóg wybaczył nam tak nasze winy, jak i my wybaczamy naszym winowajcom. Możemy to troszkę odwrócić i powiedzieć, że my mamy wybaczać tak ludziom, jak nam Bóg wybacza. I myślę, że dla wielu osób ta prośba chyba jest najcięższa, dlatego że nie zawsze szczerze ją wypowiadamy. Jako ludzie jesteśmy mściwi. Jesteśmy nauczeni zasady oko za oko, ząb za ząb, aniżeli zasady, o której mówił Jezus, że mamy nadstawić drugi policzek, jeśli ktoś uderzył nas po raz pierwszy. Taka jest wiara. Tak jest życie z Bogiem. Nie zawsze ono musi być łatwe. Ale ktoś może też powiedzieć przy tej prośbie, że to się kłóci nieco z zasadą sola gratia per fidem, czyli że jesteśmy zbawieni dzięki łasce przez wiarę. Bo jeśli jest mowa o tym, że Bóg nam odpuści tak, jak my odpuszczamy, to jest jakaś taka zależność. A ja myślę, że tu chodzi o coś innego. Chodzi tutaj o to, że osoba, która doświadczy życia z Bogiem, która doświadczy odpuszczenia grzechów, wtedy automatycznie nauczy się dzięki Bogu odpuszczać innym ludziom. To właśnie w życiu wierzącego zaczną pojawiać się owoce, owoce miłości, owoce pojednania, owoc pokoju. Moi drodzy, tak jak w zeszłych tygodniach chciałbym, byśmy sięgnęli do Słowa Bożego i do słów Jezusa, które On sam kieruje także do nas. Chciałbym przeczytać słowa Ewangelii Mateusza z osiemnastego rozdziału, w wersetach od dwudziestego trzeciego do trzydziestego piątego. Dlatego Królestwo Niebios podobne jest do pewnego króla, który chciał zrobić obrachunek ze sługami swymi. A gdy zaczął robić obrachunek, przyprowadzono mu jednego dłużnika, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. A ponieważ nie miał z czego oddać, kazał go pan sprzedać wraz z żoną i dziećmi i wszystkim, co miał, aby dług został spłacony. Wtedy sługa padł przed nim, złożył mu pokłon i rzekł: Panie, okaż mi cierpliwość, a oddam ci wszystko. Wtedy pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. A gdy ów sługa wyszedł, spotkał jednego ze swych współsług, który był mu winien sto denarów. I pochwyciwszy, dusił go, mówiąc: oddaj coś winien.
Wtedy współsługa jego, patrzy na kolana, prosił go, mówiąc: okaż mi cierpliwość, a oddam ci wszystko. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. A współsłudzy jego, widząc to, co zaszło, zasmucili się bardzo i powszedłszy opowiedzieli panu swemu wszystko, co się stało. Wtedy przywołał go pan jego i rzekł mu: sługo zły, wszystek tamten dług darowałem ci, boś mnie prosił. Czy i ty nie powinieneś był zlitować się nad współsługą swoim, jak i ja zlitowałem się nad tobą? I rozgniewał się pan jego i wydał go katom, żeby mu oddał cały dług. Tak i Ojciec mój niebieski uczyni wam, jeśli każdy nie odpuści serca swego bratu swemu. Myślę, że dla wielu osób ta historia jest doskonale znana. Mamy tutaj historię pewnego sługi, który był winien niemało, bo aż dziesięć tysięcy talentów swojemu panu. Jednocześnie on miał swojego dłużnika, któremu, y, można powiedzieć, chciał odebrać, chciał odzyskać sto denarów. I musimy tutaj wziąć pod uwagę różnicę w tych długach. Jeden talent to około trzydzieści cztery kilogramy złota bądź srebra, a jeden denar to zaledwie cztery gramy srebra. Dług, którego nie da się po prostu porównać. dziesięć tysięcy talentów do stu denarów. Ale właśnie ta historia Jezusa ma nam pokazać to ogromne miłosierdzie Boga, że Bóg odpuścił nam tak dużo, że aż nam się to w głowie nie mieści. A my czasami nie jesteśmy w stanie odpuścić czegoś błahego drugiemu człowiekowi. Modlitwa Pańska i ta prośba piąta, i także ten fragment nie pozostawia nam pewien złudzeń. Tak jak Ojciec mój niebieski uczyni wam, jeśli każdy nie odpuści serca swego bratu swemu. Jeżeli my nie jesteśmy w stanie odpuścić drugiemu człowiekowi, to może nie do końca zrozumieliśmy, że Bóg odpuścił nam grzechy. W tej historii właśnie chodzi o to, że tak naprawdę ten sługa nie zrozumiał, czego doświadczył. On powinien w ramach, nazwijmy to, pewnej wdzięczności chcieć samemu dać, odpuścić ten dług swojemu dłużnikowi, dlatego, że mu darowano niesamowity dług. A ten jeszcze go wrzucił do więzienia, był mściwy i chciał wydusić wszystko, co był mu winien. I także nasz przykład, nasz duchowy. Jak to wygląda w naszym życiu? Czy zrozumieliśmy w ogóle, czym jest Boże przebaczenie? Że Bóg wybacza nam każdego dnia nasze grzechy. Dlatego, że każdy grzech, który popełniliśmy, Jest tym długiem, który powinniśmy zapłacić. Lecz jeśli wierzymy, jeśli wierzymy w moc krzyża i zmartwychwstanie Chrystusa i należymy do Boga, jesteśmy Jego dziećmi, ten dług zostanie nam odpuszczony. Dlatego i my powinniśmy się nauczyć odpuszczać dług innym ludziom. Ja wiem, że to jest bardzo trudne i łatwo się może to mówi, ale trudniej się robi. Ale tak jak mówiłem na początku, jesteśmy ludźmi grzesznymi. Sami z siebie nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jedynie co możemy zrobić, to prosić Boga o to, by nas obdarowywał siłą, mocą, by dodawał nam miłości, pokoju i nauczył nas pojednania. I możliwe, że są takie osoby w naszym życiu, może teraz o kimś myślimy i wiemy, że ta osoba czeka na nasze przebaczenie. Chciałbym nam coś zaproponować. Może właśnie okres pasyjny, te rekolekcje są dobrym początkiem, by zacząć pracować nad tym, by takim osobom wybaczyć. Ja wiem, że są rzeczy, które bardzo trudno wybaczyć. Dlatego właśnie powinniśmy w tym wszystkim prosić Pana Boga, by On nam w tym pomagał. By właśnie dzięki Duchowi Świętemu w naszym życiu pojawiały się owoce miłości, pokoju i pojednania. Bo sami nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dlatego taka moja propozycja, by w tej prośbie, kiedy się będziemy modlić i odpuść nam nasze winy, jako my odpuszczamy naszym winowajcom, bo może zrobić pewną pauzę i powiedzieć Panu Bogu wtedy, komu nie jesteśmy w stanie odpuścić, i prosić Go o to, by On przemieniał nasze życie tak, byśmy w końcu byli w stanie odpuścić winę także tym, którzy w naszym życiu wyrządzili wiele zła. Bo tego właśnie uczy nas Boża miłość. Nie my sami, nie jesteśmy w stanie, ale tylko Bóg może to sprawić w naszym życiu. Amen. Tyle, moi drodzy, z tego dzisiejszego rozważania, które przygotowałem na tę rekolekcję. Zapraszam wszystkich na następny odcinek, który odbędzie się tradycyjnie w środę o godzinie siedemnastej. Zostańcie z Bogiem.